Ile kości! Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Detmold. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Mm! Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Pontaru wciąż należy do Aedirn.
Aedirn to żywy trup. Dni tego nędznego królestwa są policzone i żadna chłopska rebelia tego nie zmieni.
Mylisz się, Detmold. Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny. To będzie dobra wojna.
Ależ panie, baronowie z Aedirn nie ośmielą się wystąpić przeciwko tobie. Za chwilę się o tym przekonasz. Wszystko przygotowałem. Baron Felard zawsze dawał do zrozumienia, że chętnie zmieni barwy.
Felard to szuja jakich mało.
A reszta panicznie boi się Saski i jej chłopsko-nieludzkich bojowników. Nie są gotowi do wojny i wiedzą o tym.
A szczeniak Demawenda też się sprzedał?
Książę Stennis nie odpowiedział, ale Felard zapewnia.
Muszę mu spojrzeć w oczy. Wtedy będę wiedział, z jakiej gliny jest ulepiony.
Witamy uniżenie jego wysokość Henselta, króla Kaedwen, spadkobiercę rodu jednorożca, pana na Ard Carraigh, arcyksięcia Ban Ard, pogromcę Nilfgaardu.
Witamy na edirnskiej ziemi.
Ile chcecie?
Wasza wysokość raczy żartować.
Jestem śmiertelnie poważny. Ile za wasze podpisy?
Myśleliśmy o kwocie stu tysięcy koron nowigradzkich i tytułach markizów.
Uhuhu.
Górne Aedirn to kopalnie węgla i srebra, liczne manufaktury, jedyny po tej stronie Jarugi kamieniołom białego marmuru oraz szlak handlowy wschód-zachód.
Mówimy o Dolnej Marchi. Radzę nauczyć się nowego nazewnictwa.
<clears throat> W zamian złożymy hołd lenny waszej wysokości i uznamy za prawowitego suzerena tych ziem.
Dostaniecie po pięćdziesiąt tysięcy. O tytułach zapomnijcie. Ponadto zapewnicie przewodników i zaopatrzenie dla mojego wojska. Będziemy stacjonować w waszych zamkach. Wasi zbrojni utworzą specjalny korpus, który zajmie się pacyfikacją chłopskiej rebelii. Dowódcą zostanie Detmold.
Panie, ludzie nas znie... Oni nie zrozumieją.
Tak, Felard, znienawidzą was, ale będziecie żyć. I to całkiem dobrze. Inaczej zabije was Saskia Smokobójczyni. Albo ja.
Panie, przyjmujemy twoje warunki.
Detmold, dokument.
Jest jeszcze sprawa księcia Stennisa i jego praw do tej ziemi. Dopóki żyje... <clears throat> Dopóki książę żyje, może mieć pretensje do tych ziem.
To go zabij, Felard.
Panie, nie jestem wojownikiem.
To się zamknij i podpisuj.
Panie, smokobójczyni idzie tutaj z poselstwem.
Doskonale! Zapraszam!
A wy na co czekacie? Pióra w garść i podpisywać.
A tak z ciekawości, ile kosztuje górny Aedirn?
Pięćdziesiąt tysięcy. A ty ile byś wzięła, dziewko?
Królu, każ temu padalcowi zawrzeć pysk, inaczej wsadzę mu jego koguta w żyć i tak zakręcę, że zapieje i zamiast południa zrobi się poranek.
Ja? Panie, każ ją pojmać!
Zawrzyj pysk, Detmold! Podoba mi się ta Saskia. Mów, kobieto, czego chcesz?
Królu, wycofaj swe wojska. Uznaj niezawisłość górnego Aedirn. Skończ prześladowania nieludzi i pozwól im opuścić granice swego królestwa. Ocalisz siebie i własną armię.
<laughs> Masz jaja, kobieto. I co będę z tego miał? Moi żołnierze uznaliby mnie za tchórza. Jestem Henselt z Ard Carraigh. Niezwykłem uciekać przed niewiastami, nawet jeśli zabijają smoki.
Jest jeszcze jedno wyjście. Ty i ja, królu. Tutaj, teraz. W obecności ludzi i bogów wyzywam cię. Jak za dawnych czasów, gdy światem rządzili ludzie honoru. Zwycięzca bierze górny Aedirn.
Dziewczynie rzuciło się na głowę. Wyzywać króla?
Panie, to jakiś absurd. Zgnieciemy ich w bitwie, a ta dziewka może być niebezpieczna. Ponoć zabiła smoka.
I właśnie dlatego będzie godnym przeciwnikiem. Nie zawiedź mnie, smokobójczyni! Pokaż, na co cię stać! Zaczynajmy!
W rycerskim pojedynku zmierzą się Henselt z Ard Carraigh, król Kaedwen, senior Caingorn i Malore, ostatni z rodu jednorożca i Saskia, dziewka, co smoka ubiła. Zwycięzca bierze górne Aedirn. Niech bogowie rozsądzą. Poczynajcie!
Łap za broń!
Stać! Przestańcie w imię Kreve, Frey i Melitele!
Ej, stać!
Co z tobą, Zywik? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Nie poznajesz mnie?
Jasna chędożona cholera, po coś go tu przyprowadził Roche?
To Wiedźmin.
Wiem psia mać, kto to jest, królobójca sakramencki, pod królewskim obozem. Nawet go nie związali.
Spokojnie, chłopcy. Wiedźmin nie jest mordercą, ręczę za niego. A co do króla, to właśnie z nim muszę się widzieć.
No to se poczekasz, jaśnie rycerzu, od zadań specjalnych. Ani drgnij, mutancie. Leć no, który posetnika i linę przynieście, zwiążemy go.
Daj spokój, Zywik, nie ma potrzeby. Mówiłeś, że gdzie jest król?
Gdzieś na polach prowadzi negocjacje. Hej, królobójco, rzucisz broń po dobroci, czy mamy ci wpakować bełta w żyć? Nie ruszaj się. Ani drgnij. Łapy w górę! Strzelać! Rozwalić go!
Co jest, kurwa?
Te upiory były moimi żołnierzami. To klątwa Sabriny.
Żołnierze z Aedirn też tu są.
Potem będzie czas na podziwianie widoku. Musimy iść.
Za stary na to jestem.
Gotowe! Trzymajcie się mnie!
Co się dzieje? Gdzie jest słońce?
Zaćmienie, ktoś rzucił klątwę. Potężną klątwę.
To co robimy?
Musimy się wydostać. Upiory są wrażliwe tylko na srebro i czary. Trzymaj się z tyłu.
Ja zajmę się mgłą!
Zdychaj.
To książę Stennis. To klątwa Glevissig. Chce mnie zabić!
Trzymaj się blisko mnie, panie. Już niedaleko.
Miejmy nadzieję.
Ale jesteś brzydki.
Mgła rzednie. Już niedaleko.
Detmold, Sheila, spotykamy się w moim namiocie. Macie mi wyjaśnić, co tam się do stu diabłów stało i jak się tego pozbyć.
Tak jest, wasza wysokość.
Wezwijcie dowódców kompanii.
Bezzwłocznie, wasza wysokość.
Dziesiętniku, miej na oku Wiedźmina. Raczej nie chce mnie zabić jak Foltesta, ale niech się nie szwenda po obozie jak bezpański pies. Zajmij go czymś przez chwilę i przyprowadź do mojego namiotu.
Panie, proszę o audiencję.
Później. Najpierw czarodzieje, Wiedźmin, potem zobaczymy.
No i pięknie. A zapowiadała się spokojna wojenka.
Można tu gdzieś zwilżyć gardło?
Roche, ręczysz za niego?
To nie on zabił Foltesta i Demawenda.
No to chodźmy. Tak?
Prowadź do króla. Widziałem dość obozów w życiu.
Nie mogę. Król kazał mieć na ciebie oko.
Naprawdę chcesz mnie niańczyć?
Masz rację. Chodźmy.